Siemanko, dziś powiem wam coś na temat tego, jakże klasyka od Xiaomi, jakim jest Redmi Note 8 Pro. My kupiliśmy gdzieś w okresie wakacyjnym 2020 roku na banggood ze względu na najlepszą cenę. Telefon był wysłany z Chin, ale ten rodzaj wysyłki omija dodatkowe opłaty w przypadku produktów zamawianych na banggood i idących z Chin. Ale wracając do tematu, nie ma znaczenia, gdzie kupicie ten telefon, czy to będzie AliExpress, Gearbest, dhgate czy inna chińska strona. W tym wypadku chodzi o wersję Global, czyli przeznaczoną na europejski rynek. Z czasem pojawił się problem z niedziałającym przednim aparatem, gdzie telefon już niejednokrotnie zaliczył upadek na ziemię. Mówiąc krótko, aparat do selfie umarł i pojawiło się pytanie, co zrobić? Parę razy nam się zdarzyło przeczytać opinie osób, które coś wysyłały do naprawy do tego serwisu. Ponieważ aparat przedni w dzisiejszych czasach jest bardziej potrzebny niż aparat, który mamy z tyłu, dlatego postanowiliśmy sami sprawdzić, jak to działa. A więc wchodzimy na stronę ccsonline.pl i tam w lewym rogu mamy ikonę, w którym klikamy i wypełniamy formularz. Ale zanim tam przejdziemy, zobaczmy, jakimi naprawami się zajmują. W zakładce serwis mamy podane marki oraz kategorie produktów. Nas w tym przypadku interesowała marka Xiaomi. Jak widzicie, zajmują się oni naprawą smartfonów, laptopów, hulajnóg, oczyszczaczy, odkurzaczy czy projektorów. Czyli tak naprawdę bardzo popularne kategorie elektroniki, które zamawia się na chińskich stronach. Na stronie głównej znajdziecie numer telefonu, na który śmiało możecie dzwonić w razie problemów i zastanawiania się, czy wasz produkt podlega naprawie gwarancyjnej. Wtedy poproszę Was o numer seryjny urządzenia, który znajdziecie na opakowaniu lub urządzeniu. Jeśli nie macie pewności oryginalności waszego urządzenia, na tej stronie możecie sprawdzić autentyczność produktu w przypadku marki Xiaomi. Link wrzucimy w komentarzu. Jak już wszystko wiecie i wasz produkt podlega gwarancji, wtedy wypełniamy formularz, który znajdziecie na stronie. Rzeczą, którą też powinno Was zainteresować, jak widzicie, są hulajnogi elektryczne i dość popularne modele, gdzie na naszej stronie znajdziecie dość ciekawe kupony na nie z wysyłką z Polski.
I jak już wypełniliście cały formularz, zamawiamy darmowego kuriera i czekamy na weryfikację. Najpierw otrzymamy e-mail z tym, że nasze zgłoszenie zweryfikowane, a następnie kolejnego maila z listem przewozowym na naszą paczkę. No i to wszystko. A teraz powiemy, jak to wyglądało w naszym wypadku. 1 marca, czyli poniedziałek, zrobiliśmy zgłoszenie. Na następny dzień kurier odebrał już od nas paczkę, a w piątek naprawiony telefon był już u nas. Jak widzicie, został wymieniony moduł kamery i zostało zaktualizowane oprogramowanie. I wszystko oczywiście w ramach gwarancji, bez jakichkolwiek dodatkowych opłat. I oczywiście telefon teraz śmiga bez jakichkolwiek problemów. Mówiąc krótko, telefon kupiony dużo taniej na chińskiej stronie i w dodatku z darmową gwarancją realizowaną w Polsce. Chyba lepiej być nie może. Mamy nadzieję, że ten filmik pomoże niejednej osobie z Was. Zostawiajcie łapkę w górę pod tym filmikiem, subskrybujcie kanał po więcej ciekawych filmików o rzeczach z chińskich stron oraz komentujcie. Liczymy na Waszą aktywność, ponieważ chcemy dla Was zacząć regularnie organizować konkursy. Odwiedzajcie naszą stronę z kuponami oraz śledźcie nas na Facebooku czy Telegramie. Wszystkie ważne linki znajdziecie w opisie pod filmem. Do następnego, cześć!